Witam serdecznie. Bardzo miło mi przywitać też tutaj ze mną dzisiaj w naszym studio panią Gąsłowską-Gębuś, specjalistkę medycyny rodzinnej i dyplomowanego lekarza medycyny estetycznej. Doktor Ewa jest absolwentką Wydziału Lekarskiego Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach oraz studiów podyplomowych z zakresu właśnie medycyny estetycznej. Dodam jeszcze, że egzamin specjalistyczny <laughs> zdała z wyróżnieniem, tak? Na full, dokładnie. Cześć Ewa.
Cześć.
Hej. Słuchajcie, zanim oddam głos Ewie, to zacytuję jej wypowiedź. W medycynie estetycznej nie tworzę nowych twarzy, ani nie zmieniam nikogo w kopie. Odzyskuję to, co zostało utracone, objętość, sprężystość i naturalny blask. Prawdziwa estetyka polega na przywracaniu spójności między tym, co czujesz, a tym, jak wyglądasz. No powiem, Ewa, że naprawdę mnie to ujęło mocno, tak? Że właśnie robisz coś, co dla mnie w ogóle słowo estetyka w medycynie estetycznej powinno właśnie oznaczać, a nie zawsze oznacza.
Cieszę się.
Więc generalnie naprawdę fajnie. Teraz ci mogę oddać głos. Skąd w ogóle takie podejście w ten sposób do tego?
Tak, skąd? Ja, Przemku, bardzo się ogólnie cieszę, że jestem częścią Filmed, bo myślę, że no naprawdę, drodzy pacjenci, tutaj miejsce stworzone jest no tak w sposób przemyślany, że ja byłam pod wrażeniem, jak śledziłam, że tak powiem, na stronie, jakie można tutaj usługi, z jakich usług skorzystać. No bo skąd też takie moje podejście do estetyki? Ja uważam, że no, nasze zdrowie to jest po prostu tak jakby system takich naczyń połączonych. Jest bardzo wiele elementów, które no, nie działają osobno. Po prostu są ze sobą połączone i musi zachodzić równowaga, tak? Jeżeli jakiś mamy nadmiar w jednym kontekście, no to drugi będzie dążył do wyrównania. No i podobnie jest właśnie jeśli chodzi o taki dobrostan zdrowotny. Ja zawsze to podkreślam właśnie jako też lekarz medycyny rodzinnej przede wszystkim. No, żeby człowiek się czuł szczęśliwie, no to musi być w tych kilku aspektach zaopatrzony właśnie z uwagi na aktywność fizyczną, czyli tutaj kwestia fizjoterapii, osteopatii, treningów, <laughs> czego możemy doświadczyć właśnie w Filmed, zdrowej diety, prawda?
Mhm. Mhm.
Oceny też tutaj, jeśli chodzi o dietę, no to właśnie mikrobioty, co też byłam pod ogromnym wrażeniem, że mamy taką możliwość tutaj sprawdzenia naszej mikrobioty.
Snu, zdrowia psychicznego, relacji, no bo tak naprawdę to wszystko, jeżeli zaopiekujemy, to pacjent się czuje się po prostu w pełni zaopiekowany, szczęśliwy i zdrowy. A sama medycyna estetyczna, no to jest taką wisienką na torcie, można powiedzieć, jeśli chodzi o nasze poczucie właśnie zdrowia, bo czasami są pacjenci, którzy już czują się dobrze, prawda? Osiągnęli, stracili masę ciała, tak jak sobie zaplanowali.
Mhm.
No różne takie rzeczy wyrównali, jeśli chodzi o choroby przewlekłe. No a ta skóra gdzieś na twarzy no, utraciła swoją jędrność, objętość. No i jest taki dysonans i właśnie tutaj moim celem jest przywrócenie tej, tak jak powiedziałeś, spójności między tym, jak się czujemy i tym, jak wyglądamy, prawda? No bo myślę, że to jest takie ważne i nie chodzi o to, żeby przejaskrawiać jakoś ten nasz wygląd, żeby budować jakieś takie te same twarze, bo ja uważam, że każda twarz jest piękna, tylko trzeba wydobyć to właśnie, co gdzieś tam zostało zaniedbane, prawda?
Jest świetnie. Mhm. Mhm. Piękno. Dokładnie.
No.
Mhm.
Ja do tego zawsze jakoś tak gorąco zachęcam, czy to mężczyzn, czy kobiety, no bo nie ukrywam, że tych kobiet jest więcej w gabinecie, żeby zaakceptowały właśnie też takie, tym, kim są, żeby budowały tą swoją świadomość, bo to tak naprawdę daje nam poczucie jakiegoś takiego sensu w życiu.
Mhm.
A medycyna estetyczna to jest, trzeba to traktować jako taki czas, który dajemy sobie jako kobieta, że mamy czas też właśnie zadbać o siebie, no bo ta skóra no nie da się ukryć, że wygląda troszkę inaczej jednak, jeżeli ona jest tak w pełni zaopiekowana. Widać to po stymulatorach, po toksynie botulinowej, czyli zabiegach, które będziemy wykonywać tutaj <laughs> na konsultacji, więc no wszystko z umiarem, ale też z takim właśnie takim poczuciem mojego piękna, tak?
Aha.
Żeby też pacjenci wiedzieli, że ja chętnie doradzę, popatrzę z boku, co komu pasuje, prawda?
Mhm.
A co niekoniecznie, nie?
Nie robimy nic na siłę, tylko coś, żeby właśnie faktycznie wydobyć to piękno.
No. Tak, tak.
No i pięknie, w ogóle ta idea anti-agingowa taka jest z jednej strony popularna, ale przede wszystkim no, wydaje się być naprawdę takim mądrym kierunkiem, tak? Żebyśmy próbowali faktycznie nie tylko skorzystać z jakichś tam poszczególnych, pojedynczych elementów, tylko gdzieś tam mieli właśnie w głowie to, że zabieg to nie jest wszystko. Jeszcze trzeba zadbać o kondycję skóry, trzeba zadbać o tą kondycję chociażby przez to, co jemy, przez to, jak jemy, jak to jest trawione, żeby to wszystko funkcjonowało, to musimy dostarczać tego ruchu, co jest totalnie naturalnym elementem, czy powinno być totalnie naturalnym elementem dla każdego człowieka, a często nie jest.
Mhm. Tak, dokładnie. Mhm. Mhm.
Więc faktycznie jest to świetne, świetne łączenie tych wszystkich elementów.
Tak. Ja bardzo się cieszę, że idzie taka właśnie też moda troszkę na właśnie takie, ten nurt długowieczności, prawda?
Mhm.
Że coraz więcej jednak poświęcamy temu czasu, że nie tylko walka z chorobami przewlekłymi, które już jakby są efektem jakiegoś tam złego prowadzenia się, <laughs> tylko właśnie kładziemy też nacisk na to, żeby zapobiegać, prawda, żeby zapobiegać tym schorzeniom metabolicznym, sercowo-naczyniowym, prawda, no i też zapobiegać starzeniu się naszej skóry na twarzy, no bo to też jakby, cóż z tego, że my zrobimy piękne ciało, wyregulujemy różne rzeczy, natomiast po tej skórze twarzy jednak widać różne rzeczy, no nie?
Mhm. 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 Dokładnie, ale cieszę się, że właśnie jak mamy rozpoczynać współpracę i rozpoczynamy z Tobą, to właśnie idziesz w takim kierunku, właśnie żeby to było bardzo estetyczne, potem widać na ulicy taką estetycznie zadbaną twarz, a nie taką napompowaną, tylko i wyłącznie.
Napompowaną, także myślę, że tutaj idealnie się dopełnimy w tym naszym kręgu zdrowia, tak?
Dokładnie. <laughs> Tak, liczę na to bardzo, liczę na to bardzo.
<laughs>
Słuchaj, powiedz parę słów, bo nie każdy jakby łapie ten temat z toksyną botulinową. Po co my to robimy i na jak długo starcza efekt? Czy to jest jednorazowa kwestia? Raz na rok, raz na miesiąc?
Tak, no toksyna,
<laughs> Jak wyglądają takie zabiegi? To jest jeden z częstszych chyba zabiegów w ogóle z medycyny estetycznej, prawda?
tak w mojej ocenie pacjenci bardzo lubią tak zwany botoks, po prostu mówiąc potocznie.
Mhm.
Ja też lubię ten zabieg, ponieważ no, on jest on bardzo bezpieczny, mało inwazyjny, no praktycznie też mało bolesny dla pacjenta, natomiast i efekt też jest odwracalny, prawda?
Mhm.
Więc tutaj z jednej strony
Mhm.
można pewne rzeczy jeszcze przemyśleć, że na przykład nie chcemy takiego efektu, nie wiem, otwarcia oka albo no na przykład aż takiego wygładzenia czoła, że się z tym niedobrze czujemy i chcemy mieć tak delikatne muśnięcie, że tak powiem, toksyną.
Mhm.
Więc mamy możliwość też jakby zmiany tej wizji, prawda? Nie jest tak, że już zrobimy, tak jak przy wypełniaczu, no, znaczy przy wypełniaczu też możemy jakby troszkę <laughs> potem zniwelować, natomiast no, jest bardziej to odwracalne, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast sama toksyna botulinowa no, jest białkiem, które wpływa na to, że na tą reakcję między nerwem a mięśniem, czyli nam blokuje skurcz mięśnia, prawda?
Mhm.
I w związku z tym no, mięsień się nie kurczy, nie dochodzi do... Działamy na zmarszczki mimiczne, tak? Czyli te, które w wyniku, nie wiem, uśmiechu, ruchu widać na naszej twarzy i toksyna sobie tutaj świetnie z nimi poradzi.
Mhm.
Trzeba też pamiętać, że no nie działa na zmarszczki statyczne, czyli takie, które są już utrwalone.
Mhm.
Dlatego botoks u osoby tam 65+ no nie przyniesie takich efektów, jak u osoby 40-letniej na przykład.
Mhm.
Dlatego też
Załapię się.
<laughs> Okej.
<laughs> Myślę, że się załapie.
Okej.
Dlatego ja też zachęcam, żeby wcześniej zacząć, prawda?
Mhm.
No bo ta nasza skóra też dłużej będzie lepszej jakości, prawda? I wtedy w wieku 65 lat no nie będzie już tych utrwalonych, prawda, zmarszczek.
Mhm. Mhm.
Mamy na to wpływ, tylko trzeba po prostu wcześniej zacząć, tak?
Się tak uśmiechnąłem troszeczkę, że tak, może się jeszcze załapię, ale dla panów, którzy nas oglądają, to taka informacja, że faktycznie panowie też korzystają i to w sumie coraz odważniej się o tym mówi.
Tak, tak. Coraz częściej są w gabinecie, tak.
Coraz częściej, dokładnie. I myślę, że taki trend troszeczkę też tutaj puścimy u nas dla wsparcia męskiego wyglądu, dokładnie.
Mhm.
No bo faktycznie to jest...
Ja też się z tego cieszę, bo tak naprawdę no też ta medycyna estetyczna w kontekście takim męskim, no idzie też w takim kierunku regeneracyjnym, że to mężczyźni się boją właśnie, że będą gdzieś tam, nie wiem, napompowani, że dziwnie będą wyglądać.
Mhm. Mhm.
No ale niekoniecznie, można, tak, tak, można zrobić wszystko z takim, że tak powiem, umiarem i z takim no, taktem jakby, nie?
Nie no, mają wyglądać po prostu młodziej i tyle, no i zdrowiej. Aha.
<laughs> Prawda? No.
Dokładnie, dokładnie.
Także już nie mówiąc o tym, że oczywiście leczenie bruksizmu, prawda, no to też jakby wielu mężczyzn zapracowanych w napięciu, prawda, zestresowanych pracą, no to tutaj to się przydaje, tak?
Mhm. To się przydaje.
No.
No i super, mówisz o leczeniu bruksizmu, czyli znowuż o jakimś elemencie, który w naszym kręgu zdrowia razem, nie wiem, chociażby z kliniką Dentica nam się tu pięknie łączy i naszą współpracą dalszą, także bardzo fajnie. A taki mały spoiler wrzucę, że już a propos jakiegoś działania typowo z ostrzyknięciem, z przeprowadzeniem zabiegu, to będzie okazja jeszcze przed świętami skorzystać z czegoś takiego, bo pierwszy dzień przyjęć doktor Ewy będzie u nas 12 grudnia.
Mhm. Mhm. Tak, serdecznie zapraszamy.
12 grudnia między 10 a 14, jak dobrze pamiętam, więc, że tak powiem, następuje otwarcie zapisów. <laughs> Można łapać telefon i się tak.
<laughs> Tak, tak. Jeszcze zdążymy się tak w sposób naturalny upiększyć do, myślę, że Wigilii, a Sylwestra to już na pewno. Także
No właśnie, bo powiedz, jak mamy taki zabieg z toksyną botulinową, to kiedy będzie efekt? Jak przyjdę do ciebie i powiem, dobra, to zrób mi jakieś ostrzyknięcie, bo chcę właśnie na Sylwka super wyglądać, chcę mieć na święta odmłodzoną twarz, to właśnie, to jest dobry moment?
tak, no na efekt trzeba... Mhm.
2 tygodnie wcześniej?
Myślę, że tak, tak. No, to jest tak jakby takie minimum, prawda?
Mhm.
Ponieważ no, toksyna botulinowa, gdzieś tam pierwszy efekt już po 2-4 dniach widzimy, natomiast taki pełny efekt, no to trzeba troszkę poczekać.
Mhm.
Zazwyczaj to jest no, najwcześniej 2 tygodnie, prawda? To też zależy, co ostrzykujemy. Jeżeli twarz, no to tak jak powiedziałam, ale na przykład
Mhm.
Jeśli chodzi o tutaj żwacze, prawda, czyli kwestia leczenia bruksizmu, no to efekt, bo oprócz tego, że obniżamy napięcie, prawda, i niwelujemy to zgrzytanie zębami, to dochodzi też do wyszczuplenia twarzy, prawda?
Mhm. Mhm.
Jest to taki efekt niby uboczny, prawda, ale dla wielu osób bardzo też no, pożądany, prawda, <laughs> żeby troszkę tutaj wyszczuplić tą twarz.
Mhm. Mhm. Pożądany, aha.
No to na ten efekt wyszczuplenia musimy czekać troszkę dłużej. No to czasami jest no, 2 miesiące, ale on jest, prawda, więc to też warto się doczekać, tak?
Mhm.
No.
Dobra, to wiemy już co nieco o chociażby toksynie botulinowej. A jakich efektów możemy spodziewać się po zabiegu z hydroksyapatytu wapnia?
Mhm. Tak, jest to taki zabieg też bardzo lubiany przez pacjentów,
Mhm.
ponieważ no, on należy do grupy stymulatorów tkankowych, tak, ta substancja.
Mhm.
I jest ona w połączeniu z kwasem hialuronowym. Kwas hialuronowy bardzo często nasi pacjenci znają i kojarzą go z tym, że jest lepsze nawilżenie tkanek, jest lepsza objętość, prawda?
Mhm.
I tym preparatem, gdzie mamy połączone właśnie hydroksyapatyt wapnia z kwasem hialuronowym, możemy w sposób taki dosyć szybki uzyskać objętość twarzy, prawda?
Mhm.
Natomiast warto też zwrócić uwagę, że ten efekt długotrwały, czyli związany właśnie z obecnością tego hydroksyapatytu wapnia, no też jest wspaniały, ponieważ jak działa ten hydroksyapatyt wapnia? On powoduje, że mamy takie rusztowanie w skórze, na którym osadzają się nasze fibroblasty. A fibroblasty to są najwspanialsze komórki, bo to są komórki matki skóry, prawda?
Mhm. Mhm.
I one produkują wszystko, co ta skóra powinna mieć, czyli włókna kolagenowe, elastynowe, właśnie kwas hialuronowy, różne białka. I ten preparat pracuje w naszej skórze, tak? Że on pracuje przez nawet do 12 miesięcy. Więc wykonujemy ten zabieg praktycznie no raz na 9 do 12 miesięcy i ostatecznie naprawdę uzyskujemy taki efekt odświeżenia i efekty są czasami naprawdę bardzo spektakularne, jeśli chodzi o takie wiotkość skóry, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc no, bardzo zachęcam do tego zabiegu. Warto, myślę, tu się skusić, bo jest fajny efekt.
No właśnie, to jest jakby kwestia tego, do czego naszych oglądających zapraszam i zachęcam, że nie każdy wie, na co ma przyjść, nie? Bo wiadomo, że wrzucimy jakieś trochę nazw, które no, za wiele mogą nie mówić, tak?
Dokładnie.
Dlatego się śmiałem. Hydroksyapatyt wapnia.
<laughs> Tak, nie ma nic, tak, no nie ma nic wspólnego z apetytem, prawda?
Dokładnie. Stymulator tkankowy już co nieco mówi, nie? Natomiast tak, dokładnie. Dokładnie.
Tu leczymy trochę w innym kontekście.
W każdym razie jest doskonała okazja na to, żeby skorzystać z takiej darmowej konsultacji z okazji Twojego rozpoczęcia działań u nas właśnie tego 12 grudnia, więc tym bardziej zapraszam na taką konsultację.
Tak, tak. Tak.
Oczywiście po wcześniejszym zapisaniu jak najbardziej, natomiast no myślę, że wtedy takie omówienie, co warto zrobić w danym przypadku, a może właśnie połączyć to z jakimiś innymi działaniami albo w ogóle zacząć od jakiegoś innego podejścia, wykorzystując Twoją wiedzę właśnie z innych dziedzin medycyny.
Mhm.
Myślę, że to jest super pomysł na to, nie?
Tak, myślę, że to będzie taka fajna okazja, żeby pacjenci tutaj mnie poznali, żebyśmy mogli jakby nawiązać jakąś relację, bo ja nie ukrywam, że też bardzo zwracam uwagę na to, żeby pacjent się dobrze czuł w gabinecie, żebyśmy ustalili jakiś wspólny kierunek, prawda, żeby to nie było jakoś oderwane od rzeczywistości, żeby pacjent to miał poczucie bezpieczeństwa, bo to też zwróćmy uwagę, że pracujemy na preparatach najwyższej jakości, certyfikowanych, prawda, że jednak jest to ingerencja w skórę substancji, prawda, ale ona jest przebadana i dopuszczona do takiego użytku.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak jak mówię, no ustalenie tego planu terapeutycznego osobniczo, indywidualnie, no to jest taka podstawa pracy mojej, prawda, żeby nie robimy nic do skoku, z przypadku, na szybko, tylko to jest proces, prawda, no.
Mhm. Jasne. No i właśnie to jest dobre, że tak to idzie w tym kierunku, nie? Że nie próbujemy coś, że ktoś wyjdzie i wybierze z menu idę w to, tylko właśnie najpierw można to omówić, dobrać coś konkretnego.
Tak.
Właśnie. Bo też słyszałem, że odmawiasz czasami wykonania zabiegów.
I na spokojnie, no. Tak, tak, no mam coś, <laughs> jest to nawet dokładnie zapisane tutaj u nas w regulaminie, tak, że
To tak jak w regulaminie, okej. Mhm.
no żeby też pacjent miał świadomość tego, prawda, że no ja nie zrobię każdego zabiegu, który pacjent gdzieś, nie wiem, widział u kogoś, prawda, i on twierdzi, że ten zabieg będzie dla niego odpowiedni.
Mhm.
No a ja po prostu no wiem z punktu widzenia medycznego, czy nawet no, na bazie moich doświadczeń, że ten efekt nie będzie dobry dla pacjenta. No.
Mhm.
Więc jakby to musi być w zgodzie też jakby z moim poczuciem piękna. Myślę, że każdy lekarz ma jakieś tam swoje poczucie piękna i pacjent też wybiera zawsze no, takiego profesjonalistę medycznego, z którym umie nawiązać jakąś taką nić porozumienia, że jest to zaufanie, że ten lekarz no, nie przedobrzy, nie wiem, nie zrobi ust, jak to mówią, glonojadów, <laughs> prawda?
Mhm.
Tylko, aczkolwiek, no, tak jak mówię, no, ja szanuję zawsze każde wybory i są pacjenci, którzy no, chcą, więc to jest nasz wybór, prawda?
Dokładnie. Mhm. Chcą. Dokładnie. No i też są miejsca, które to zrobią, niekoniecznie my, tak?
Tak, tak.
Więc jakby tyle.
No właśnie.
Więc świetnie. Słuchajcie, myślę, że nie trzeba jakoś mocno przekonywać do tego, żeby cię odwiedzić.
<laughs> Cieszę się.
Ja na pewno pójdę. <laughs> Dokładnie.
Już się śmieję, że już tak po przekroczeniu tej 40 może najwyższa pora.
Aczkolwiek botoks jest zarejestrowany od 18 roku życia, także też młodszych pacjentów też zapraszamy.
No tak, no tym bardziej, że jeszcze można go stosować w różnych innych tematach, tak?
<laughs> No. Dokładnie tak.
Nadpotliwość to jest jedna z tych tak, z metod gdzieś tam pracy i walki z tym tematem właśnie.
Mhm. Jedna z metod, tak, tak.
Więc nie tylko w kwestiach...
Zależy też bardzo od tego, jaki pacjent, jaką ma mimikę, prawda? Bo jeżeli ktoś jest naprawdę, ta mimika jest bardzo taka, no, pacjent jest bardzo żywiołowy, energiczny, no to te mięśnie jego też szybciej, że tak powiem, te zmarszczki mimiczne są bardziej widoczne, prawda? I on jakby, no, można zacząć wcześniej niż przed 40, <laughs> niż po 40, prawda?
Można. Można, dobrze. Więc tak przypominając, 12 pierwszy dzień przyjęć, więc zapraszamy na konsultacje. Więc można się zapisać właśnie na takie darmowe konsultacje już teraz. Może od razu się uda zrobić jakiś zabieg, nie? Więc generalnie fajnie. A my na pewno będziemy tutaj z doktor Ewą wrzucać na nasze media społecznościowe efekty tej pracy, jakieś przed, pod, obkładnie, żeby zobaczyć, co da się osiągnąć.
Mhm. Przed i po, tak. Co się da osiągnąć, jak się pacjenci czują po takim efekcie, prawda?
Dokładnie.
No, bo naprawdę możliwości mamy w Filmed tak wiele, że no, trzeba z tego korzystać, bo nawet komora hiperbaryczna, tak?
Więc zapraszam do śledzenia. Tak, chociażby, dokładnie.
Czy nawet
Mhm.
Indiba, no to po prostu wszystko są sprzęty, w których tutaj pacjent, korzystając z tego, może no, zadbać całościowo o swoje zdrowie, nie?
Dokładnie tak. Więc nie przedłużając, Ewa, witam Cię w zespole, bardzo mi miło. A Was zapraszam do odwiedzenia nas w Filmed w Kręgu Zdrowia.
Witam.
Do zobaczenia.
Zapraszamy.